Moving your body, come on, feel the beat. Let it get stronger. Come on, dance with me. Get up, I want out to win you. I'm lucky feeling right. I can't stop, won't stop, 'cause I'm feeling good. It's alright. Alright.
Kasia Urbańska, dzień dobry. Zapraszam na kolejny odcinek programu Okiem Byłej Frankowiczki. A programem jest Janek Słoniewicz, trener personalny. Cześć, Janku.
Cześć, dziękuję za zaproszenie.
A z Jankiem spotykamy się nie bez powodu. Przyszła wiosna, dla każdego z nas to też taki etap rewolucji w ciele, z nadzieją, że słońce pomoże nam się obudzić z tego zimowego snu, ale my też dzisiaj jesteśmy tutaj po to, żeby przedstawić nową propozycję frankowiczom, wszystkim członkom społeczności Życia Bez Kredytu, żeby razem z wiosną, razem z tymi postanowieniami o pięknym ciele pomyśleli też o tym, że to piękne ciało to też piękna głowa, spokojna głowa, to też psychika, dlatego w ramach społeczności Życia Bez Kredytu ruszamy ze wsparciem, z taką pomocą, którą nazwaliśmy Well-being Ż B K. Co to takiego ten well-being, jakbyś nam mógł wytłumaczyć?
Tak, to <clears throat> tak naprawdę pod tym wyrażeniem well-being możemy rozumieć wszystkie te działania, które podejmujemy pod tym kątem, żeby czuć się lepiej, czuć się zdrowiej, mieć więcej energii, mieć więcej siły, nie tylko do pracy, ale też również na jakiś taki czas dla siebie, ale również rozumiemy pod tym słowem znalezienie takiej równowagi w życiu, gdzie mamy też spokój psychiczny.
Mhm.
A myślę, że kto jak kto, ale wszyscy frankowicze, szczególnie ci, którzy już wygrali z bankami, mogą powiedzieć, jak ważny jest ten spokój psychiczny, a także jak doskwiera jego brak i jak brak tej równowagi psychicznej po prostu rozlewa się na wszystkie dziedziny życia.
Mhm.
Także podsumowując właśnie w tej idei well-beingu, ale też nie chodzi o to, żeby uciekać od stresujących sytuacji, ale żeby nauczyć się zarządzać tymi różnymi właśnie stresorami w naszym życiu, nauczyć się zarządzać naszym czasem, nauczyć się także jakich narzędzi, na przykład w postaci ćwiczeń, jakiejś tam konkretnej zdrowej diety, czy różnych innych form aktywności stosować, aby po prostu żyć komfortowo, długo i cieszyć się właśnie dobrym zdrowiem.
Mhm. Czyli mówisz, że to takie zadbanie o siebie fizycznie pomoże nam też radzić sobie z takimi trudami i wyzwaniami codzienności, czyli na przykład jak ktoś jest w procesie z bankiem i generuje to ogromny stres, to może to napięcie, ten stres niwelować poprzez takie właśnie zdrowe nawyki, zdrowe życie?
Tak jest, no, dlatego że myślę, że każdy z nas, kto w ogóle doświadczył jakiegoś dużego stresu w życiu, to zauważa, że ten stres zawsze musi znaleźć jakieś ujście.
Mhm.
No i u niektórych osób ten stres znajduje ujście na przykład, nie wiem, w formie jakiegoś tam niezdrowej przekąski czy objadania się. Niektórzy z drugiej strony mają tak, że nic nie jedzą, a inni jeszcze mają tak, że denerwują się na wszystkich dookoła, na przykład w rodzinie, bo tam najłatwiej jest się najbliższych zdenerwować i to psuje w ogóle też taką całą rodzinną atmosferę i psuje też nas od środka.
Mhm.
I teraz ideą właśnie tą, którą stoi za tym well-beingiem, jeden z aspektów jest taki, aby na przykład nauczyć się zarządzać takimi sytuacjami, po, chociażby poprzez ruch, tak? I to jest udowodnione, że regularna aktywność fizyczna pomaga skutecznie nie tylko obniżać poziom stresu, poziom kortyzolu, czyli tego właśnie hormonu odpowiadającego za stres, tylko zaznaczam, odpowiednia i dopasowana właśnie do danego człowieka, ale także uodparnia nas na przyszłe sytuacje. Bo kiedy my sami na przykład ćwiczymy, nie mówię, że to musi być jakiś konkretny, bardzo zaplanowany trening, ale po prostu ta aktywność fizyczna jest obecna w naszym życiu, no to też jakby przygotowujemy nasz organizm na różne stresujące rzeczy, które po prostu mogą się w życiu zadziać. Ale to jest jakby nie tylko to, nie tylko ten trening, ale również to, żeby na przykład nauczyć się prawidłowo oddychać, zadbać o to, żeby, to, żeby nasze ciało było prawidłowo rozciągnięte, prawidłowo odżywione, nauczyć się na przykład dostrzegać, nie wiem, jakie różne emocje na przestrzeni dnia, tygodnia i różnych sytuacji kierują nas, prawda, w jakieś tam konkretne miejsca i pytanie, czy kierują nas w miejsca, w które chcemy iść, czy w miejsca, które nie chcemy iść.
Mhm.
I mówię o tym wszystkim, żeby, tak, i mówię też o tym wszystkim dlatego, żeby właśnie zrozumieć, że ten well-being to nie jest tylko jakby trening i ćwiczenia, chociaż to będzie jakby moja tutaj działka przede wszystkim w tym, w tym nowym, nowym programie, który właśnie frankowiczom i nie tylko zaproponujemy, ale żeby zrozumieć, że to dotyka po prostu wszystkich takich aspektów życia, które wpływają na jego komfort.
Mhm. Jak sobie z tym radzić? Mhm. No właśnie, porozmawiajmy teraz o Twojej roli w ramach właśnie well-beingu Ż B K, bo to będzie absolutnie darmowy program, prawda? To będzie program, który będzie dostępny za pośrednictwem kanałów społecznościowych Życia Bez Kredytu, poprzez stronę internetową Życia Bez Kredytu, aplikację Prawomocni Pomocni. To będzie zupełnie darmowa możliwość wsparcia. Na czym będzie polegało to Twoje wsparcie, jogowe wsparcie, wsparcie w oddychaniu? Jak można będzie się z Wami kontaktować?
Tak, to znaczy przede wszystkim na pewno y, warto obserwować te wszystkie właśnie kanały społeczności Ż B K, bo tutaj różne informacje będą się stopniowo pojawiać. W pierwszej kolejności zadbamy o coś, co jest najważniejsze na początku, czyli o w ogóle budowę świadomości tego, co można zrobić ze swoim zdrowiem.
Mhm.
To jest dokładnie to samo, co dzieje się chociażby w przypadku budowania właśnie świadomości o kredytach frankowych i o możliwościach na przykład pozwania banku, prawda? Wiele osób na pewno zanim zdecydowało się na właśnie dołączenie do społeczności Ż B K, najpierw coś przeczytali, wysłuchali na przykład wywiadu z Kamilem Fiedosikiem, dowiedzieli się, że nie ma co się bać, obawiać banków i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To jest dokładnie to, co my teraz będziemy robić, dlatego że mm, sądzę, że Mało w ogóle tak naprawdę, dużo się słyszy o well-beingu, ale mało tak naprawdę jest konkretów, szczególnie w życiu, prawda, konkretnych, w sensie w życiu poszczególnych osób. Dlatego to, co chcemy robić, to budować świadomość.
Tak, wiesz co, bo ja się boję, że ludzie traktują to, no właśnie, ty mówisz budowanie świadomości, a ktoś e, może odpowiedzieć, ale to fanaberia, jak ja mam znaleźć czas na tę świadomość, jak mam wygospodarować jeszcze odrobinę czasu na to, żeby zadbać o siebie. E, Może powiedzmy, że to nie może być fanaberia, nie możemy tego postrzegać jako fanaberię, tylko musimy to wpisać w nasz grafik dnia, żeby faktycznie potem te trudy dnia codziennego, te właśnie napływające, gromadzące się informacje o kredytach frankowych, o stopach procentowych w Szwajcarii, o tym, że pojawiają się cały czas bardzo stresujące informacje, żeby to wszystko nie wpływało na nas od środka, nie niszczyło naszego zdrowia, tylko właśnie, żeby nasze zdrowie było well.
Tak, ja myślę, że tu właśnie dotknęłaś sedna w ogóle sprawy, e, mówiąc to, co ja też słyszę często od osób, które chcą zadbać o, o siebie, o swoje zdrowie, że ja nie mam czasu, tak? E, trzeba zwrócić uwagę na to, że nie chodzi o czas, tylko chodzi o to, co jest dla nas ważne.
Mhm.
Jeżeli na przykład, nie wiem, chodziłoby o, nie wiem, zepsuty samochód, ponieważ jest to ważne i nie umiem tego zrobić sam, no to zaraz znajdę, prawda, mechanika, zwolnię się z pracy, zrobię to, tak? Jeżeli na przykład chodzi o taką czynność jak umycie zębów, chyba nikogo nie trzeba namawiać i przekonywać, że jest to konieczność, bo mamy wiedzę o tym, że aha, czy mi się chce, czy mi się nie chce, to umyję te zęby, zrobię to, czasami to sprawi przyjemność, a czasem, prawda, będę to robić w pośpiechu, ale zrobię to nie tylko dla komfortu innych, ale też dla swojego zdrowia. Teraz to jest to myślenie, które my potrzebujemy zaimplementować wśród właśnie społeczności Życie bez kredytu i ogólnie szeroko, że ruch, szczególnie właśnie ćwiczenia na przykład oporowe, które są polecane we wszystkich publikacjach naukowych dotyczących czy długowieczności, czy po prostu komfortu życia, czy tego, żeby zredukować ryzyko zawałów, czy różnych na przykład chorób spowodowanych problemami z układem krążenia, które są jakby top przyczyną śmierci w Polsce i, i na świecie.
Mhm. Mhm.
Naprawdę nie trzeba dużo, tylko żeby robić to dużo, to trzeba to zrozumieć. I w momencie, kiedy poprzez publikację różnych filmów, materiałów, nagrań, artykułów, czy także takich spotkań online z nami i spotkań na żywo, jesteśmy w stanie pokazać, że to nie chodzi o brak czasu, tylko o to, żeby rozumieć potrzebę przeznaczenia danej ilości czasu w tygodniu, na przykład na, nie wiem, jakąś praktykę oddechową, na praktykę ruchową, na ćwiczenia, na to, żeby po prostu też również właściwie się odżywiać. I teraz w momencie, kiedy y, ktoś zacznie w ten sposób postępować, to nagle widzi, że ten czas to nie jest stracony czas, tylko to jest inwestycja, bo poszedł się poruszać, zrobić ćwiczenia, nagle czuje się lepiej, nie bolą go plecy, ma więcej energii, żeby, nie wiem, Na przykład po pracy jeszcze spędzić czas z dziećmi aktywnie, odżywia się ktoś we właściwy sposób, nagle okazuje się, że zniknęła zgaga, nagle okazuje się, że jest w ogóle energia i, i zupełnie inne podejście do życia.
Mhm.
Więc chcemy pokazać, że to nie jest strata czasu, tylko inwestycja.
No właśnie, co więcej, nagle właśnie danie szansy swojemu ciału odblokowuje nas w wielu innych aspektach życia, prawda? Że nagle nasza głowa zaczyna lepiej funkcjonować, lepiej docierają do nas i lepiej przetwarzamy różne informacje. Przestajemy się tak stresować sytuacjami codziennymi, przestajemy się tak stresować tym kredytem frankowym i sytuacją z bankiem, bo włączamy większą świadomość, bo nasz mózg już nie kumuluje tego kortyzolu, tylko ma ujście gdzie indziej, prawda? Ja to dobrze rozumiem.
To znaczy tak, no rzeczywiście właśnie głównie chodzi o to, aby obniżać właśnie ten poziom stresu i rzeczywiście przez regularne ćwiczenia, aktywność, ruch można to zrobić, więc e, czy ktoś jest zestresowany ratą kredytu frankowego, czy różnymi, prawda, niepokojami gospodarczymi, inflacja, nie inflacja, różne takie rzeczy, no to na pewno ta aktywność fizyczna pomoże. No i teraz nie należy tego traktować jako ucieczki, tylko jakaś pomoc w tym dla nas, żeby po prostu zyskać nagle inny punkt widzenia różnych sytuacji.
Mhm. Mhm.
No to ja zawsze podaję taki przykład, że należy sobie wyobrazić, że różne sytuacje, które po prostu przychodzą w naszym życiu, one są teoretycznie obiektywne. Dla kogoś to jest zła sytuacja, dla innego, dla innej osoby to jest dobra sytuacja. I teraz zależy od tego, jak my na to spojrzymy. Jeżeli spojrzymy na jakąś rzecz z entuzjazmem i na przykład dostrzeżemy tam jakąś szansę, no to wtedy już nie jest to, prawda, aż tak stresujące. Natomiast jeżeli wszystko gdzieś tam odbieramy w sposób taki negatywny, no to jest to powiedzmy kolejny jakaś tam po prostu kłoda i, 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 i problem. No i teraz właśnie, żeby zamiast też przez ten stres, który powoduje, że patrzymy na różne rzeczy z brakiem entuzjazmu, właśnie poprzez tą ideę well-beingu chcemy pokazać, że dobrze, no to na przykład, jeżeli dużo się stresujesz, spróbuj zrobić coś innego tym razem. Spróbuj na przykład, nie wiem, wyjść na spacer na trzydzieści minut, pooddychać, nie wiem, położyć się w parku na przykład na trawie, popatrzeć na słońce, e, wziąć kilka głębokich oddechów, prawda, i spróbować być tu i teraz, no bo trzeba pamiętać, że well-being to też taka pewna forma mindfulness, że spróbować po prostu znaleźć ten czas stricte dla siebie i dla, i dla swojej głowy i poprzez to chcemy pokazać, że po prostu będzie Ci się żyć lepiej.
Mhm.
Bo sytuacje stresowe e, będą w życiu i od tego nie uciekniemy, ale pytanie, co my z nimi zrobimy, jak nimi będziemy zarządzać.
Tak. Przede wszystkim od teraz będziemy budować większą świadomość członków społeczności Życia Bez Kredytu, bo takie spotkanie jak to dzisiejsze z Tobą, to jest początek tak naprawdę tego, co będziemy robić w ramach well-beingu. No właśnie powiedzmy o tym, że jeszcze będziemy, spotkamy się niebawem, tuż po świętach, ze społecznością na webinarze na żywo, na którym pokażecie z Zofią Karaszewską, ze Zbyszkiem Urbańskim takie podstawowe metody dbania o siebie. Porozmawiamy o tym, jak ten well-being wprowadzić w życie już i potem powiemy więcej o tym, jak zapisywać się na spotkania z Tobą, z Zofią, jak korzystać z tego well-beingu Ż B K na co dzień.
Dokładnie tak, dlatego też y, warto obserwować y, wszystkie media społeczności, y, kanały społeczności y, Życia y, bez kredytu, bo zdaję sobie sprawę z tego, że ogólnie w przestrzeni dużo się mówi właśnie o kwestiach tego, jak się ruszać, jak ćwiczyć, well-being, wellness. Można się w tym wszystkim pogubić. Natomiast my tym webinarem, tym spotkaniem chcemy pokazać, że tak naprawdę wszystko zaczyna się od pewnych drobnych zmian i drobnych kroków. Także jeżeli ktoś, kto nas tutaj dzisiaj słucha, ogląda, myśli sobie, nie, to nie jest dla mnie, ja nie dam rady, próbowałem już tyle razy, nigdy nie wyszło, to tym bardziej serdecznie polecam, żeby być, żeby znaleźć właśnie, zagospodarować sobie czas tak, żeby być na tym webinarze, pewnie termin jeszcze będzie wnet właśnie podany i zobaczyć, że każda duża zmiana zaczyna się właśnie od małych kroków.
Mhm.
My pokażemy konkretnie, co robić, jak robić i jak może wyglądać właśnie ta droga do uzyskania większej właśnie równowagi w życiu poprzez aktywność fizyczną, zdrowe odżywianie i bycie tu i teraz i bycie po prostu well, jak to powiedziałeś.
Janku, bardzo Ci dziękuję za wizytę w studiu. Chyba bardziej zachęcać Was do tego, żeby nas obserwować i śledzić wszystko to, co się będzie działo wokół Well-being Ż B K i dawać nam znać po prostu, czego potrzebujecie. Janek, Zofia, Zbyszek Urbański, oni wszyscy będą do Waszej dyspozycji. Będziemy Was zachęcać do tego, żebyście dołączali do tej aktywnej grupy i żebyście mieli przestrzeń, w której będziecie mogli też ten stres zdjąć z siebie. A to też świetne miejsce po to, żeby poczuć wsparcie społeczności Ż B K w tej drodze właśnie po wolność kredytową. Bardzo dziękuję Ci za wizytę w studiu.
Ja również dziękuję i do zobaczenia na webinarze.
Do zobaczenia.